Cześć. Dlaczego w moim programie Smart Profit Blueprint tak bardzo naciskam na budowanie dodatkowych źródeł dochodu? Mam pytanie do Ciebie. Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że wszystko w biznesie idzie dobrze? Przychody są, klienci są, nawet zespół pracuje jak należy, a mimo to z tyłu głowy wciąż czujesz niepokój. A co jeśli coś się posypie? A co jeśli klient odejdzie? A co jeśli rynek się zmieni? I to właśnie jest problem, o którym nikt głośno nie mówi. Prawda jest taka, że większość przedsiębiorców żyje w ogromnym stresie w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych warunkach. Maskujemy go, pokazując światu, że wszystko gra, ale wewnętrznie boimy się, że wystarczy jedna decyzja polityczna, jeden kryzys gospodarczy, zmiana przepisów i cała nasza konstrukcja runie. Jeśli cały Twój dochód opiera się tylko na jednym źródle, niezależnie czy to jest biznes, kontrakt B2B czy etat, to jesteś w sytuacji skrajnie ryzykownej, że tak powiem. I to ryzyko wcale nie musi przyjść z zewnątrz. To może być wypalenie, problemy zdrowotne albo zwykła zmiana w branży. Pozwól, że przedstawię Ci metaforę jedną. Wyobraź sobie drzewo, które ma tylko jeden korzeń. Wystarczy silniejszy wiatr i upada. A teraz pomyśl o drzewie, które ma 5 mocnych korzeni. Nawet jeśli jeden z nich wyschnie, reszta utrzyma drzewo przy życiu. Dokładnie tak działa dywersyfikacja dochodów. Każde dodatkowe źródło to nowy korzeń, który daje stabilność i bezpieczeństwo. Dlaczego samo zarabianie nie wystarczy? Nie wystarczy, że Twój biznes generuje przychody i że jesteś zajęty, zajęta 24 na dobę. Pieniądze, które tylko przepływają przez konto, niczego nie budują. Prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy to pieniądze zaczynają pracować dla Ciebie. Dlatego w Smart Profit Blueprint uczę, że trzeba łączyć dochód aktywny z pracy czy biznesu z dochodem pasywnym, który płynie z inwestycji, aktywów czy nieruchomości. Pozwól, że przedstawię moją krótką historię, jak budowałam kolejne źródła. Na początku też miałam tylko jedno źródło, biznes. I nie zrozum mnie źle, to jest fundament, to jest podstawa, od tego zaczynamy. Ale z czasem uświadomiłam sobie, że to za mało. Zaczęłam więc inwestować w mieszkania na wynajem w Polsce, potem doszła nieruchomość w Irlandii, gdzie jest inny rynek, inne przepisy.
Kolejny krok u mnie to była inwestycja w złoto, następnie doszła giełda. Tak spokojnie i strategicznie, bez jakiegoś chaosu. I co mi to daje? Przede wszystkim spokój. Świadomość, że jeśli jedna noga się utnie, mam inne, które mnie utrzymują. To nie jest kwestia szczęścia, to jest decyzja, to jest plan, to jest strategia. I pamiętaj, że inwestowanie to nie jest hazard. Jest to wiedza i strategia. Inwestowanie to nie są zakłady w kasynie. Ja nie działam na ślepo. Zanim zainwestuję, uczę się, konsultuję, sprawdzam ryzyka, sprawdzam wykresy oczywiście codziennie. Jest to strategia, a nie gra losowa. I wiesz co? To daje ogromną satysfakcję, bo czujesz, że masz kontrolę, że rośniesz, że twój biznes naprawdę ma sens i zaczyna pracować na twoją przyszłość. Dlaczego to teraz ważniejsze niż kiedykolwiek? Musimy być szczerzy. Nie możesz zakładać, że to, co działa dzisiaj, będzie działało za rok czy za 3 lata. Ekonomia zmienia się błyskawicznie, AI wchodzi w błyskawicznym tempie. Nikt się tego nie spodziewał jeszcze 2 lata temu, jak AI wszystko zmieni. Nie wiadomo, co politycy ogłoszą jutro. Jedna ustawa, jedna zmiana podatkowa i Twoje źródło dochodu może zostać podcięte. Dlatego trzeba być przygotowanym. Budowanie dodatkowych źródeł dochodu to nie jest fanaberia, jest to konieczność. Jest to Twoja polisa na przyszłość. Tym samym zabezpieczasz też swoje dzieci. I teraz pytanie do Ciebie. Czy Twój cash flow z biznesu jest wystarczająco silny, żeby móc budować kolejne filary tych źródeł dochodu? Czy masz przestrzeń, by postawić drugi, trzeci, czwarty korzeń? Jeśli nie, to znaczy, że właśnie teraz warto się zatrzymać i zacząć działać świadomie. Bo jeśli nie teraz, to kiedy? Smart Profit Blueprint to odpowiedź na ten problem. Właśnie dlatego stworzyłam Smart Profit Blueprint. W tym programie najpierw porządkujemy finanse w Twoim biznesie, tak żeby generował solidny dochód i zdrowe marże, a później krok po kroku uczę, jak wybierać i budować dodatkowe źródła dochodu dopasowane do Twojej sytuacji, apetytu na ryzyko i możliwości. Bo Twoim celem nie jest ciągłe gaszenie pożaru. Twoim celem jest zbudowanie maszyny, która działa dla Ciebie i wspiera Twoją przyszłość.
I pamiętaj, że dywersyfikacja to nie jest opcja, jest to obowiązek. Inwestowanie to nie tylko dla bogatych, jest dla ludzi, przedsiębiorców świadomych. Szukanie nowych ścieżek zarabiania to nie jest jakaś ambicja, wymysł, jest to odpowiedzialność. Nie czekaj, aż coś się zawali, żeby zacząć działać. Zacznij budować system, który da Ci spokój i stabilność już dzisiaj. Zostaw może komentarz i napisz, jakie dodatkowe źródło dochodu chciałabyś zbudować jako pierwsze. W międzyczasie subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jeśli chcesz poczytać więcej o tym, jak pomagam przedsiębiorcom budować stabilne finanse i dodatkowe filary dochodu, zapraszam na moją stronę www.monikabary.ie. Do zobaczenia w następnym odcinku.